Co jakiś czas słyszę takie zarzuty, że Kościół nie powinien mieszać, może nie zarzuty, argumenty, że Kościół nie powinien się mieszać do polityki. O ile jeszcze w latach 90., a już te lata pamiętam, te zarzuty mogłyby być jakoś aktualne, o tyle bym powiedział, że trudno dzisiaj znaleźć kościół, świątynię, parafię, w której ksiądz miesza się do polityki. Jak to rozumieć tą politykę w ogóle? Tu przyszedł mi z pomocą w moich rozważaniach, w moich myślach arcybiskup Mokrzycki, który kiedyś bardzo świetnie wytłumaczył ten temat przy okazji zjazdu Rodziny Radia Maryja w Częstochowie. Nie pamiętam, który to był rok, ale właśnie arcybiskup w swoim kazaniu, arcybiskup Lwowa, odniósł się właśnie do tego zarzutu bardzo często obecnego w przestrzeni medialnej, że Kościół miesza się do polityki. I wówczas zadał takie pytanie, czym jest polityka? I to, co dzisiaj też obserwuję bardzo mocno, kiedy zaczynamy dyskutować o jakiejś kwestii, warto wejść do źródłosłowu, zdefiniować pojęcia, o których chcemy rozmawiać. Polityka, jak mawiał arcybiskup, co zresztą jest zgodne z faktami, słowo polityka pochodzi od pojęcia polis. Pamiętacie dobrze z historii Grecji, miasta, państwa, polis. Polityk był ktoś, kto dbał o rozwój, o prosperitę tego miasta, tego polis, o bezpieczeństwo, o rozwój, o to, żeby to państwo się rozwijało. Przeciwieństwem polityków byli idiotes, czyli ludzie, którzy byli zamknięci na swój interes. Nieważne dobro wspólne, ważne dobro moje. Więc można zadać pytanie tak kontrowersyjnie, prowokacyjnie, chcemy polityków czy idiotów w kościele? Więc pozwólcie, że stwierdzę może dosadnie, że idiotów to już mamy za dużo, więc ja bym wolał w kościele mieć polityków. Natomiast zauważam zdecydowanie inny problem, który niestety gdzieś wniknął w nasze myślenie, bo jednak to rzeczywiście jest kwestia myślenia naszego. Pomyliliśmy i często bardzo mylimy politykę z partyjniactwem. Miałem takie kazanie, gdzie właśnie pokazałem właśnie taką pewną grę słów, to się anakronii nazywa, czy już może popełniłem błąd, więc może poprawią mnie w komentarzu. Mianowicie patria, ojczyzna i partia, partia. Pars partis, część. Zobaczcie przestawienie jednej litery, a zupełnie zmienia to znaczenie. Czy ja mam jako ksiądz mówić o ojczyźnie? Oczywiście, że tak. Wynika to z czwartego przykazania Bożego, miłość matki, miłość rodzica, czci wobec rodzica. Ta ziemia jest moją ojczyzną. Ta ziemia jest miejscem, gdzie dokonuje się moje zbawienie. Moja historia zbawienia toczy się w tym konkretnym miejscu, w konkretnej czasoprzestrzeni, w konkretnych warunkach, tak? W konkretnym języku, kulturze i tak dalej, można to mnożyć.
Więc jestem odpowiedzialny za to dobro, które otrzymuję, za to dziedzictwo, które mam, które przejmuję, które mam zostawić następnym pokoleniom. Czy mogę być obojętny wobec ojczyzny? No nie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy jako ksiądz, publicznie, żeby to też było jasne, wchodzę w partyjniactwo. Więc wtedy, kiedy właśnie nie mam na uwadze dobra wspólnego, dobra ojczyzny, ale mam na uwadze dobro jakiejś partii, jakiejś części. Ja sam pamiętam wypowiedzi kapłanów, którzy mówili w latach 90. na kogo głosować, na kogo nie. I rzeczywiście, uczciwie powiem, jest to nadużycie ambony. Do tego ambona nie służy. I za każdym razem, kiedy taki czy inny dostojnik kościelny, czy ksiądz, czy biskup, czy ktokolwiek inny, wyraża się za jakąś konkretną opcją partyjną, to po prostu dokonuje nadużycia, tak? Czynić nie może. Oczywiście jako człowiek, bo przecież ksiądz to też człowiek, mam swoje poglądy sprecyzowane. Wiem, jaką partię popierać, wiem, na kogo głosować w takich czy innych wyborach. Ale nie mogę tego upubliczniać, kiedy głoszę Słowo Boże. Ja wiem, że niektórzy mówią, niech ksiądz powie, bo przecież to dla nas będzie jakieś światło, jakiś, powiedzmy, jakiś drogowskaz i tak dalej, tak dalej. No nie. Tego czynić publicznie nie mogę. Ale mogę, a nawet muszę zabierać głos w momencie, kiedy dochodzi do wyborów, bo jako ludzie wierzący mieć świadomość tego, że wiara także ma wpływ na moje zewnętrzne wybory, na moje decyzje, zwłaszcza wtedy, kiedy one dotyczą również dobra wspólnego. Nie rozumiem, kiedy jako człowiek wierzący będę popierał człowieka niewierzącego. No chyba jest w tym jakaś logika, że jako człowiek wierzący popieram tych, którzy mają podobny światopogląd, którzy mają podobny sposób patrzenia, którzy widzą miejsce Boga w życiu społecznym, politycznym na co dzień. Udało się przekonać politykom źle. Udało się przekonać partyjniakom, o tak trzeba powiedzieć, że polityka to jest właśnie bagno. Że polityka to jest właśnie takie miejsce brudne, do którego nie trzeba wchodzić. A ja właśnie boję się, że to zrobili nie politycy, którzy chcieli szukać dobra wspólnego, tylko to zrobili partyjniacy, którzy chcieli kręcić swoje lody, swoje interesy. I wykorzystują piękne hasła patriotyzmu, czy jakichś takich czy innych wzniosłych idei właśnie do takiego wąskiego respektowania, realizowania własnych partyjniackich interesów. Więc nie mylmy partyjniactwa, nie mylmy z politykierstwem. Polityka to jest dbałość o dobro wspólne. I potrzeba nam właśnie w polityce ludzi, którzy widzą nie tylko swój nos, czubek własnego nosa, kiedy widzą nie tylko własne jakieś interesy, jakieś możliwości dodatkowych zarobków i tak dalej, realizacji partykularnych interesów, tylko właśnie patrzą na tych ludzi, którzy mają dobro wspólne. Zresztą wydaje mi się, że w tej przestrzeni publicznej, także politycznej, Coraz częściej widzimy ludzi, którzy nawet z różnych opcji politycznych, czyli z różnych partii, jednak są w stanie złączyć swoje wysiłki ku budowaniu dobra Polski. I takich polityków nam trzeba. I czy Kościół ma popierać politykę? Kościół w sensie duchowieństwa, bo tak pewnie o tym myślimy. Bo jako my Kościół, wiadomo, ludzie wierzący, ochrzczeni, mamy być polityczni, bo mamy uczestniczyć w życiu politycznym, proste. A czy duchowieństwo ma popierać politykę? W rozumieniu dobra wspólnego nie tylko ma, ale musi. Jest to obowiązek wynikający z wiary. Ale czy duchowieństwo ma uprawiać partyjniactwo? No nie. Nawet jeżeli poglądy takich czy innych przywódców partii są mi bliskie, to mogę to wyrazić w aktach wyborczych, ale nie mogę tego wyrażać publicznie, zabierając głos z ambony. Ja wiem, że jest taka pokusa łączenia tronu z ołtarzem. I wiem, że w historii nie tylko Polski, ale w historii Kościoła, w historii Europy mówiono kiedyś przecież przy okazji wyboru do Parlamentu Europejskiego, że warta Bruksela, czy właśnie Europa mszy, tak? Tak jak kiedyś mówiono, wart Paryż mszy. Ja wiem, że czasami ludzie Kościoła dali się zmanipulować, dali się wciągnąć w pewne układy, w pewne zależności. Ja wiem, że konieczna jest współpraca między administracją państwową, administracją kościelną. To jest wszystko logiczne. Ale jeżeli mieszamy te dwa porządki, jeżeli jedna strona chce wpływać na drugą, ludzie Kościoła chcą realizować siebie jako polityków, albo raczej partyjniaków, to nie tędy droga. Nie są od tego. A jeżeli partia ma ochotę rządzić Kościołem, no to te tematy żeśmy przerabiali w niechlubnej przeszłości i widzimy, że to też nie tędy droga. Więc jest jakaś autonomia, ale z drugiej strony jest współpraca, bo obie rzeczywistości dotykają człowieka, i wiara, i dbałość o życie ziemskie. Uciekajmy jednocześnie od partyjniactwa na rzecz dbałości o dobro wspólne. No to jest właśnie polityka. Szukanie dobra wspólnego.